Ten film postanowiłem nagrać pod wpływem impulsu, a powodem do tego impulsu był R tysiąc trzysta G S w wersji G S Trophy, ale to mniejszy szczegół, oraz to, co jest dookoła mnie, czyli Enduro Park. Nazywam się Piotrek Jędrzejak, oglądacie motogen kropka p l. Wiecie, o dużym G S-ie już film nagrywaliśmy, postaram się go zalinkować tu albo tu. A postanowiłem nagrać ten film, dlatego że jeździłem tym motocyklem w Enduro Parku, a przyjechałem tutaj zupełnie w innym celu, bo przyjechałem tutaj dowiedzieć się o prototypowym pomyśle B M W, o którym chyba jeszcze nie mogę mówić, gdy publikowany jest ten film, więc niestety wam nie powiem. Ale przy okazji odwiedziliśmy ten Enduro Park. Jest to ogromne miejsce do treningu jazdy terenowej i jeździłem bardzo dużo tym motocyklem i muszę wam o tym opowiedzieć. Poprzednio jeździliśmy G S-em takim najbardziej wyposażonym i prawda, miałem wtedy okazję zjechać nim w teren, ale to był lekki teren. Tutaj jest już dużo cięższy teren. Oczywiście to wciąż nie jest hard enduro, to nie jest wciąż teren taki zaprojektowany dla lekkich enduraczków dwusetek czy czterysetek. To jest wciąż miejsce zaprojektowane pod dużego i średniego G S-a i trzeba to mieć na myśli, ale i tak przeszkody były takie, że gdybym na przykład wziął ten motocykl i pojechał sobie pozwiedzać okolice i trafiłbym na takie ścieżki, to samodzielnie nie odważyłbym się na nie wjechać. Trochę dlatego, że byłbym tam samodzielnie, a przede wszystkim dlatego, żebym po prostu się bał. A gdy prowadził mnie instruktor, to jechałem i byłem zaskoczony, jak fantastycznie ten nowy, duży G S prowadzi się w terenie. A pamiętajcie, że to jest motocykl przede wszystkim turystyczny, turystyczno-offroadowy, ale jednak no on ma sto czterdzieści pięć koni, waży dwieście trzydzieści siedem kilogramów z pełnym zbiornikiem. No tak, tak nie ważą motocykle enduro. Adventure'y, tak, ale nie enduro. I jak on się prowadzi, to jest w ogóle poza systemem. W trybie Enduro Pro możemy wyłączyć kontrolę trakcji. Mamy manetkę gazu i wszystko, co w tym motocyklu jest, pracujące w taki sposób, aby najlepiej się jeździło terenowo. Mamy zunifikowany też system hamulcowy, to też jest nowość w tym motocyklu, czyli naciskając tył, aktywuje się także przód, co nawet na ostrych zjazdach, na luźnych kamieniach nie wprowadzało żadnej niestabilności. Miałem też okazję przejechać się mniejszym G S-em i wciąż R tysiąc trzysta G S wywarł na mnie, nie tylko na mnie zresztą, bo na kolegach, którzy tutaj jeździli także, ogromne wrażenie. Silnik typu boxer powoduje, że środek ciężkości w tym motocyklu jest nisko. A to sprawia, że ten motocykl prowadzi się niezwykle stabilnie. Ale i tak wciąż łatwo nim zmieniać kierunki. Ale ta stabilność sprawia, że czujesz ogromną pewność tego prowadzenia. No i co? Jeździliśmy na bardzo wąskich leśnych ścieżkach pomiędzy drzewami rozstawionymi ciasno. Jeździliśmy na ostrych podjazdach, jak widać za moimi plecami. Nawet jechaliśmy chyba taką najostrzejszą ścieżką, która tutaj jest, podjazdy lewo, prawo po dużych kamieniach i on po prostu dał radę. On jechał fantastycznie. Ja byłem na początku trochę przerażony, że wsiadam na tego dużego, przecież duży, wielki, ciężki motocykl. Nie. On po prostu jedzie. Więc jeżeli na przykład boisz się, że gdy kupisz dużego G S-a, to nie pojedziesz w teren, pojedziesz. Tak, będziesz musiał walczyć z masą dwieście trzydzieści siedem kilogramów, ale o ile jesteś rosłym człowiekiem, to nie ma problemu, żebyś sobie z nim nie poradził, ponieważ ten motocykl ci pomoże. Nie tylko systemami, ale przede wszystkim geometrią i tym podwoziem, z którym został stworzony. Niesamowicie on jedzie. A F dziewięćset G S zastanawialiśmy się z kolegami, który motocykl wybrać w teren. Który motocykl jest lepszy? No wiadomo, że tamten będzie lepszy, bo jest mniejszy i, i, i w ogóle, i... ale nie do końca. Ale nie do końca. Otóż jeżeli szukasz motocykla turystyczno-terenowego, to on w terenie oczywiście też da radę. No, jeżeli już wjedziemy na przykład w grząski piach, to ten się w ogóle e, zakopie, już tamten będzie miał problem. Tam za to jest dwadzieścia jeden cali z przodu, tu jest dziewiętnaście. No i ta, to dziewiętnastocalowe koło sprawia, że na tych wielkich kamieniach on miał troszkę większy problem, żeby je pokonać. Mały G S wskakiwał na te kamienie bez problemu. Ale i tak wrażenie, które pozostawił po sobie R tysiąc trzysta, zostanie ze mną długo. Naprawdę długo. Bardzo się polubiliśmy. I tak go lubiłem po tym poprzednim teście. No, pewnie pamiętacie, co tam mówiłem, ale teraz lubię go jeszcze bardziej. Tylko żeby się wam nie wydawało, że mówię, że tamten motocykl jest zły, bo on jest bardzo dobry. On jest prawdopodobnie lepszy, na pewno lepszy w terenie. Jeżeli masz przynajmniej średnie umiejętności, to F dziewięćset, F dziewięćset G S M zrobisz więcej sztuczek i pokonasz trudniejszy teren niż tym. Ale jeżeli chcesz motocykla przede wszystkim turystycznego z możliwością jazdy terenowej, Bierz w ciemno. I gorąco polecam także zapisać się na jakieś szkolenie endurowe. Już niekoniecznie w tym ogromnym, oficjalnym enduro parku, który znajduje się dziesięć godzin drogi od Warszawy i w którym jest ponad sto motocykli B M W, które są przygotowane dla Was perfekcyjnie. Gorąco polecam B M W Enduro Park, naprawdę. Mieści się on w okolicy Norymbergi, pomiędzy Norymbergią a Monachium. Ale w Polsce też są takie firmy. I naprawdę zachęcam Was, żebyście, jeżeli macie tego typu motocykl albo tamtego typu motocykl, abyście się doszkalali, bo to jest przede wszystkim fantastyczna zabawa. A po drugie, odblokowuje Wam to nowe poziomy skilla. Bawcie się dobrze na swoich motocyklach. Dzięki i dziękuję za tego dużego G S-a. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.